Mądrość Syracha, rozdział dwudziesty piąty. Trzema rzeczami się przyozdobiłam i okazałam się piękna wobec Pana i ludzi. Zgodą wśród braci, przyjaźnią między sąsiadami oraz zgodnie ze sobą żyjącymi żoną i mężem. Trzech rodzajów ludzi nienawidzi moja dusza, a sposób ich życia szczególnie mnie gniewa. Żebraka pysznego, bogacza kłamcy, starca cudzołożnego, ogołoconego z rozumu. Jeśli w młodości nie nazbierałeś, jakim sposobem znajdziesz coś na starość? Jakże przystoi osąd siwym włosom, a starszym umieć doradzić? Jakże starcom przystoi mądrość, a szanowanym rozeznanie i rada. Wieńcem starców jest wielkie doświadczenie, a chlubą ich bojaźń pańska. Dziewięć myśli uznałem w sercu za błogosławione, a dziesiątą językiem wypowiem. Człowiek, który ma pociechę z dzieci i już za życia patrzy na upadek wrogów. Szczęśliwy, kto mieszka z żoną rozumną, komu się język nie poślizgnął. Kto nie służył komuś niegodnemu siebie. Szczęśliwy, kto znalazł roztropność. Kto może przemawiać do uszu tych, którzy go słuchają. Jakże wielki jest ten, kto znalazł mądrość. Ale nikt nie jest większy od tego, kto się boi Pana. Bojaźń pańska wszystko przewyższa. Kto ją posiadł, do kogo będzie przyrównany. Każda rana, byle nie rana serca, wszelka złość, byle nie złość kobiety. Każde natarcie, byle nie natarcie nienawidzących nas. Każda zemsta, byle nie zemsta wrogów. Nie ma bowiem jadu nad jad węża i nie ma gniewu nad gniew kobiety. Wolałbym mieszkać z lwem i smokiem, niż mieszkać z kobietą przewrotną. Złość kobiety zmienia jej wygląd. Zeszpeca jej twarz, jest ona jak niedźwiedzica. Mąż jej zasiądzie do stołu pośród swoich bliskich i mimo woli będzie gorzko wzdychać. Małe jest wszelkie zło wobec przewrotności kobiety. To też niech ją spotka los grzesznika. Czym dla nóg starca wspinanie się po zboczu piaszczystym, tym żona gadatliwa dla spokojnego męża. Nie pozwól się doprowadzić do upadku pięknością kobiety, ani nie pożądaj kobiety. Złem jest bezwstydem i wielką hańbą.
Jeśli żona utrzymuje swego męża. Serce przygnębione, twarz zasmucona i rana w sercu pochodzą od żony przewrotnej, a ręce bezwładne i kolana bez siły od takiej, która unieszczęśliwia swojego męża. Początek grzechu przez kobietę i przez nią też wszyscy umieramy. Nie dawaj ujścia wodzie ani swobody przewrotnej żonie. Jeżeli nie trzyma się rąk twoich, odsuń ją od siebie. Koniec dwudziestego piątego rozdziału Mądrości Syracha. <clears throat> Rozdział dwudziesty szósty Mądrości Syracha. Szczęśliwy mąż, który ma dobrą żonę. Liczba dni jego będzie podwojona. Dzielna żona radować będzie męża, który osiągnie pełnię lat w pokoju. Dobra żona to dobra część dziedzictwa. Przypadnie w udziale tym, którzy się boją Pana. Wtedy to serce bogatego czy ubogiego będzie zadowolone, a twarz jego pogodna w każdym czasie. Serce moje ma się na baczność przed trzema rzeczami, a czwartej się obawiam. Oszczerstwa w mieście, zbiegowiska pospólstwa i kłamliwych doniesień. Te rzeczy są przykrzejsze od śmierci. Bólem w sercu i smutkiem jest kobieta zazdrosna o kobietę, <clears throat> co biczem języka wszystkich dosięga. Jarzmo dla wołów źle dopasowane, to żona niegodziwa. Kto ją sobie bierze, jakby uchwycił garścią skorpiona. Wielkie zło kobieta pijaczka i nie ukryje ona swej hańby. Bezwstyd kobiety po niespokojnych ruchach oczu i po spojrzeniach można poznać. Nad córką zuchwałą wzmocnij czujność, aby czując ulgę jej nie wyzyskała. Strzeż się oka bezwstydnego i nie dziw się, jeśli przeciw tobie wykroczy. Jak spragniony podróżny otwiera usta i pije każdą wodę, która jest blisko, tak ona siada naprzeciw każdego pala namiotu i na strzały otwiera kołczan. Wdzięk żony rozwesela jej męża, a jej rozum orzeźwia mu kości. Darem Pana żona spokojna, a za osobę dobrze wychowaną nie ma ceny. Łaską nad łaskami jest kobieta skromna. Nie ma nic równie ważnego jak osoba powściągliwa. Jak słońce wschodzące na wysokościach u Pana, tak piękność dobrej kobiety pośród ozdób jej domu. Jak światło błyszczące na świętym świeczniku, tak piękność oblicza przy ciele dobrze zbudowanym. Jak kolumny złote na podstawach srebrnych, tak piękne nogi na kształtnych stopach.
Dwie rzeczy zasmucają moje serce, a trzecia wzbudza we mnie gniew. Wojownik, któremu nędza odebrała siłę. Mężowie roztropni, odrzuceni jako nic nieznaczący. Człowiek, który od sprawiedliwości przechodzi do grzechu. Pan pod miecz go przeznacza. Trudno jest kupcowi ustrzec się wykroczenia, a handlarz nie będzie wolny od grzechu. Koniec dwudziestego szóstego rozdziału Mądrości Syracha.